Powoli zbliżają się wakacje. W tym roku, uwaga, uwaga, wielkie szczęście, poprzedzone na dodatek długim weekendem czerwcowym. Dobrze byłoby przygotować nasze domy i mieszkania na urlop, zabezpieczyć i mieć wszystko pod kontrolą.
A jak to zrobić? O tym nasz gość, pan Tomasz Matuszewski, majsterkowicz, ekspert w sprawach bezpiecznego domu. Ja już się czuję bezpiecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj można mieć kontrolę praktycznie stuprocentową nad tym, co się w naszym domu dzieje.
Chce pan zrobić dom wielkiego brata u nas.
Nie, to każdy już dzisiaj może zrobić u siebie. My mamy w kieszeniach bardzo potężne komputery. W programie Apollo trzynaście komputery pokładowe w kapsułach miały moc obliczeniową dzisiejszego kalkulatora.
A mówimy o locie na Księżyc.
Mówimy tak. O locie na Księżyc. My mamy komputery, które no, są mocą obliczeniową zbliżone do naszych laptopów, tych, których używamy. Często laptop ma mniejszą moc niż ten telefon, który mamy w kieszeni. I on pozwala na to, żebyśmy mogli sobie kontrolować dom, oczywiście nie sam, ale on jest wyposażony również w bardzo dużą ilość czujników, a dodatkowe czujniki zewnętrzne to jest to, co mamy tutaj dzisiaj na stole dla Państwa przygotowane i na bazie czego możemy sobie zabezpieczyć dom, a ponieważ jest to system nietypowy, to bardzo trudny do przejścia.
To zacznijmy od naruszenia wyznaczonej strefy bezpieczeństwa.
Tak.
Brzmi poważnie. Dom jest pusty, powiedzmy to prosto, i ktoś niepowołany, niechciany próbuje się dostać w jakąś naszą strefę bezpieczeństwa.
Strefa bezpieczeństwa to jest coś takiego, co mamy wyznaczone na yy, obrazie, który pokazuje nam kamera. To jest taki czerwony, yy, czerwony tutaj prostokąt i jeżeli na przykład człowiek, kot, samochód tą strefę nam naruszy, to zostają wyzwolone yy, pewne, yy, pewne akcje. I teraz pierwsza jest taka, że zostaje zapisany ten obraz permanentnie w kamerze.
W kamerze.
Oprócz tego on zostaje wysłany do internetu i może zostać zapisany gdzieś na jakimś dysku zdalnym e, czy na pamięci zewnętrznej w zupełnie innym miejscu niż nasz dom, więc już jest nie do, do, nie, nie do skasowania, nie do, e, do usunięcia. Oprócz tego my zostajemy poinformowani przez sieć G S M na ten nasz telefon w kieszeni albo na laptopa o tym, że coś tutaj zostało naruszone i musimy przedsięwziąć jakieś środki. Jeżeli to jest kot, no to mamy ładne zdjęcie, a jeżeli <laughs> będzie to wyprowadzony nasz drugi samochód, no to trzeba czym prędzej zawiadomić policję.
Chce pan powiedzieć, że przykładowo leżę sobie na plaży Włady- we Władysławowie z trzystoma tysiącami innych rodaków, nagle brzęczy mój telefon i dowiaduję się, co się dzieje w moim domu w Zakopanem.
Tak, bez najmniejszego problemu. I to się wszystko dzieje w czasie rzeczywistym, więc e, O ile nikt nie podprowadzi tego telefonu na plaży, który ma pan ze sobą, to jak najbardziej dowie się pan o tym, że coś w domu niedobrego się dzieje.
Które to są kamery, czujniki?
Kamery to są, to są te urządzenia. To jest również kamera taka do zastosowania wewnętrznego. One są spinane radiowo, więc nie trzeba tutaj jakichś specjalnych przewodów kłaść, nie trzeba specjalnych instalacji nowych i tak dalej.
O, ja sięgnę po tę kamerę.
Tego wszystkiego nie trzeba robić. To jest, że tak powiem, montujemy, podłączamy do prądu, konfigurujemy i mamy podłączony do systemu, do własnego routera Wi-Fi w domu.
Droga to zabawa?
Nie.
Ale jaki jest zasięg takiej kamery? Jeżeli ustawimy ją, i to jest bardzo istotne, w dobrym miejscu w domu, to czy też jest jakieś pole manewru, czy że, no właśnie, czy taka...
Oczywiście ta kamera jest obrotowa, można nią sterować, możemy obracać sobie ją lewo, prawo, góra, dół.
Mhm.
Jeżeli ustawimy ją powiedzmy w narożniku gdzieś tam, w takim miejscu, żebyśmy mieli ogląd mniej więcej na, na, na wszystkie możliwe punkty wejścia, okna i tym podobne rzeczy, okna, drzwi, gdzie się może ktoś dostać z zewnątrz i zaznaczymy sobie tam te, te, te punkty nadzorowane, ta kamera na pewno to wyłapie.
Bo ta kamera zewnętrzna to jest...
To jest kamera zewnętrzna, która no, na co dzień jest zamontowana na dworze, ona działa w ten sam sposób, również łącze radiowe, e, przesyła to do systemu, potem do, przez router Wi-Fi i do internetu.
Mhm.
I o ile tam ta karta powiedzmy jest dostępna z zewnątrz, tutaj karta jest zamontowana w środku, no i jeszcze pamięć zewnętrzna.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Uruchomienie oświetlania.
Yy, z uruchomieniem oświetlania to jest tak, że mając już zainstalowane te wszystkie e, dodatkowe rzeczy, czyli na przykład kamerę, mając ten telefon, w którym mamy również system G P S i instalując takie malutkie dodatkowe urządzonko, jesteśmy w stanie włączać i wyłączać światło, e, czy to na podjeździe, czy to w domu, czy to na piętrze. Więc jak e, nastaje, możemy to zaprogramować czasowo, nastaje zmrok, włączają się lampy, następnie po jakimś upływie czasu, czasu to wszystko zostaje wyłączone. Możemy to zasymulować kilkakrotnie, możemy jednokrotnie, więc w efekcie ktoś, kto na przykład by obserwował nasz dom, dojdzie do wniosku, że tam ktoś jednak jest.
Tak sobie pomyślałam, kiedyś się prosiło sąsiadów, tak.
Kiedyś była taka metoda, sąsiadów się prosiło, żeby przychodzili i zapalali światło od czasu do czasu, włączali światło.
Tak.
Teraz, jak rozumiem, wracamy do naszej hipotetycznej sytuacji we Władysławowie na leżaczku. Odpalam sobie światła w moim domu w Zakopanem, bo jak każdy porządny góral spędzam wakacje nad morzem.
No tak. Odpala pan światło na dworze. Może pan zobaczyć, że to światło się rzeczywiście uruchomiło mhm. przez obraz z kamery, którą ma pan zainstalowaną. Sam często tak robię i no, to wszystko działa. Można ustawić tak te wszystkie czujniki, żeby one mm, uruchamiały na przykład światło w takiej kolejności najpierw na dole, potem na, na klatce schodowej, gdzie jest jakieś okno, a potem do góry.
Sprytne.
Więc wygląda, jakby ktoś się przemieszczał po domu. Dla potencjalnego złodzieja y, to jest sytuacja, której on nie jest w stanie opanować, nie jest z zewnątrz.
A jak działa tak zwana geosiatka?
Geosiatka to, to już są takie rzeczy pomocnicze, bo jeżeli mamy w telefonie G P S i mamy to spięte z tym systemem, co jest naprawdę bardzo proste, bo to jest taka, są takie bardzo proste aplikacje, które nazywają się I F T T, If This Do That, then that, czyli jak coś, jak stanie się coś, to zrób coś, no to jesteśmy w stanie na przykład po przekroczeniu określonego punktu geograficznego na mapie, który sobie zaznaczamy wcześniej, wywołać konkretną akcję. Ja mam tak na przykład ustawiony wjazd do siebie do domu. Mamy pięć lamp i te pięć lamp za pomocą tego urządzenia po przejechaniu konkretnego punktu na drodze zostaje uruchomione, jeżeli jest pomiędzy godziną osiemnastą a szóstą rano.
Sprytę, wraca pan skądś i tak naprawdę oświetlony podjazd czeka na pana.
Czeka.
Tak.
Ale tutaj widzę kolejne, kolejne sytuacje, które mogą nam uratować no niekiedy majątek, który trzymamy w domu.
No,
Jeśli duży, to duży, jeśli mały, to mały.
pierwsze to najważniejsza, no, czujka ruchu. Ona będzie reagowała na wszystko, co ma więcej niż dwadzieścia pięć kilo, czyli nie będzie, nie, nie będzie reagowała na kota, nie będzie reagowała na psa. Natomiast w sytuacji, kiedy nam się pojawi tam człowiek, to ona po pierwsze wyczuje jego ciepło, po drugie wyczuje ruch, a co jest najpiękniejsze w tym wszystkim, nie trzeba podłączać jej żadnymi przewodami, to działa na baterię i jest spinane z systemem znowu na pewnej częstotliwości.
A ja znowu zadam pytanie, drogie to?
Nie.
To znaczy?
To znaczy kilkadziesiąt złotych.
Panie Tomaszu, ale ja jeszcze muszę dopytać, jeśli chodzi właśnie o taką czujkę.
Za sztukę. Tak.
Takie czujki miałam kiedyś zainstalowane w mieszkaniu. Niestety uruchomiły się, a właściwie nie same, tylko mój pies je uruchomił.
Tak.
Wpadłam do mieszkania. Myślę, że sąsiedzi mieli mnie już serdecznie dosyć, ponieważ całe mieszkanie wyło i trudno je było niestety odłączyć. Pan wspomina tutaj o takim ważnym czynniku, dwadzieścia pięć kilogramów.
Tak. To jest stosunkowo duży pies, więc tu jeszcze można to przestawiać na mniejsze zwierzęta, na większe zwierzęta.
No to już tak. Mhm.
Natomiast tutaj nie będzie takiej sytuacji, dlatego że tego alarmu, o którym cały czas rozmawiamy, który można sobie na bazie tych klocków zbudować, nie słychać.
Na szczęście i na szczęście sąsiedzi nie będą nam cios, cios, ciosać kołków.
Można to tak skonfigurować, że jeżeli ten alarm zostanie wyzwolony w konkretnej strefie, bo to każdą czujkę można oddzielnie konfigurować, to rzeczywiście y, można to skonfigurować tak, że cały dom zacznie błyszczeć, wyć, piszczeć, co tylko sobie zażyczymy.
Mhm.
Bo tu znowu dochodzi następny klocek, to są takie inteligentne głośniki, które za, za niedługo już się pojawią z, polski, z polską obsługą. To w tej chwili działa tylko po angielsku, jeszcze i po niemiecku. Natomiast y, przez to my możemy ten alarm uzbrajać, mówiąc do niego, żeby się uzbroił. Mhm. Przez to możemy sobie puszczać muzykę w całym domu, przez to możemy sobie e, przełączać programy w telewizji. To wszystko za pomocą takiego systemu i takich interfejsów. Możemy zapalać światło. E, tak samo jak możemy sterować z telefonu oświetleniem. I zainstalowanie czegoś takiego jako pierwszego klocka tak, żeby sobie wypróbować, to, to, taki, to, to jest takie proste.
Gdzie te czasy, kiedy prosiło się sąsiadów o włączenie światła i podlewanie kwiatków?
Sąsiadów, żeby tak zadbali o dom.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Zaskoczę cię teraz. Wyobraź sobie,